Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczą, tańczą, tańczą jego nogi. Tańczą, tańczą, tańczą jego nogi. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Powtarzamy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy. Tańczy, tańczy, tańczy jego głowa.
Tańczy, tańczy, tańczy jego głowa.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczą, tańczą, tańczą jego ręce.
Tańczą, tańczą, tańczą jego ręce.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczą, tańczą, tańczą jego biodra.
Tańczą, tańczą, tańczą jego biodra.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczy, tańczy, tańczy jego nosek.
Tańczy, tańczy, tańczy jego nosek.
Słabo, nie było widać, więc musimy to powtórzyć. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczy, chrześcijanin tańczy, tańczy, tańczy.
I z życiem! Tańczy, tańczy, tańczy jego nosek.
Tańczy, tańczy, tańczy nosek.
Lepiej, ale jeszcze trzeba to poćwiczyć.
Teraz mniej widoczne. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Dramatycznie powtarzacie po prostu, ja nie wiem, to ciasto, które nam dali w tych zygrach, to nie wiem, tak się uległo w żołądku.
Z makiem było, z makiem.
Z makiem było po prostu, ja nie wiem, zalega tam i nic nie powtarzacie. Tak. Bardzo proszę, głośno powtarzamy jeszcze raz.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczą, tańczą, tańczą jego nerki.
Tańczą, tańczą, tańczą jego nerki.
Waldek, Waldek.
Waldek, Waldek tańczy, Waldek, Waldek tańczy.
Tańczy, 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 tańczy Waldek, tańczy, tańczy, tańczy Waldek.
Co tańczą, tańczą jego ręce.
Biodra już były.
To może teraz sobie szybciutko wymienimy elementy ciała, które nas bolą. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Dobrze, to teraz troszkę szybciej wymienimy jeszcze raz elementy, które jeszcze bardziej bolą teraz. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. I jeszcze szybciej. Raz, dwa, trzy i głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Jeszcze szybciej. Brat Bartek jest szczęśliwy, bardzo widzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.